Ja wam dam radę. Jak spotkacie kogoś w internecie, który jest bardzo nastawiony na jakąś opinię, w sensie coś uważa i on to tak naprawdę bardzo, bardzo uważa, to najczęściej przekonanie takiej osoby graniczy z cudem. Dlaczego? Nawet jeśli ta osoba jest w błędzie, to wy najpierw musicie tej osobie to pokazać, a później zachodzi najgorsza rzecz. Bo nawet jak ta osoba o tym wie, to musi przyznać się do tego, że była w błędzie, a to ludziom przychodzi kosmicznie ciężko. Naprawdę. Przyznanie się do błędu to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, jaką przed czym możecie postawić człowieka. Więc nawet jeśli macie rację i wy to chcecie komuś pokazać w internecie, to ta osoba często może zastosować taktykę na XDDDD i zakończyć dyskusję, nie? Często się tak kończy, że jak zaczynacie się z kimś kłócić w internecie, to ta osoba was kwituje XDDDD i kończy rozmowę. Bo już nie ma, skończyły się argumenty, wie, że jest w piździe, przestawia się na obrócę to w żart albo he, ty głupi jesteś. O, XDDD, nie zesraj się. O, tak, no. Trzeba uważać, jak się kłóci w internecie, no bo w internecie to działa tak, że właśnie nawet jak osoba wie, że nie ma racji, to nie chce tego przyznać.